W sumie nietypowy filmik.
Cześć! Z tej strony Kupson i dzisiaj taki w sumie nietypowy filmik, bo to chyba będzie moja pierwsza recenzja na tym kanale. Zasadniczo chciałem powiedzieć na temat gry Warhammer Darktide, czyli nowego tytułu twórców gry Vermintide 2. No i Vermintide 1 oczywiście. Moim zdaniem Vermintide 1 jak i 2 są dość średnimi grami, mógłbym wręcz powiedzieć, że są mech. Patrząc też na ich dodatki, to też im się niezbyt udały, no w większości negatywne. Aczkolwiek nowy produkt zapowiada się naprawdę interesująco. Mamy 4 klasy. Mamy Karskina, mamy jak on się tam nazywał? Mamy Ogryna, mamy Fanatyka i Maga. Nie pamiętam, jak on miał tam dokładnie, jak on się tam dokładnie nazywał. No, ale przechodząc dalej. Zasadniczo każda z tych klas ma swoje specjalne umiejętności. Jak widzicie na materiale, Karskin ma karabin, saperkę, granaty. No i jego umiejętność specjalna to jest coś takiego, że po prostu klika sobie F i zaczyna <laughs> lepiej strzelać. Zasadniczo masz większą celność i więcej obrażeń walisz. Ogryn ma coś tego typu, że po prostu przebiega, przerzuca wszystkich na boki, przerzuca, powala i tak dalej. Jest twardy, ma strzelbę, jakieś tam potem granatniki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Fanatyk, moim zdaniem, będzie raczej metą w tej grze. Posiada toporek, karabinek, jakiś tam granat, chyba smoka i coś tam jeszcze. No i oczywiście mamy tego naszego maga, który posiada tam mieczyk. No posiada tam laskę, ale trzeba ją odblokować niestety na początku, to tylko się lata tam z rewolwerem, mieczem i tam można przepychać, powalać i odrzucać tych wrogów, ale to nic specjalnego, szczerze mówiąc. Wszystko się tak naprawdę z poziomem rozwija, bo zdobywamy coraz lepsze bronie. Zasadniczo, jak możecie zobaczyć na gameplayu, gra jest włączona na ultra. I szczerze mówiąc, patrząc na to, jak to na ultra wygląda, no mogę z ręką na sercu powiedzieć, że wygląda to naprawdę dobrze. W sensie, gra nie jest brzydka. Jak możecie też zauważyć, tutaj macie efekty audiowizualne, te różne dźwięki tych wszystkich przez jakieś krótkofalówki, zasadniczo te mechaniczne brzmienie ich głosów, bo to jest uniwersum Warhammera 40, gdzie tam po prostu jest masa osób, które wykorzystują jakieś wszczepy własnej, dlatego stracili głos, albo po prostu są to jest jacyś tam przełożeni, nie?
Ogólnie uniwersum 40k nie jestem zbyt dobrze obeznany. Wiem tylko to, że Astares to śmiecie. No i to tyle z tych ciekawszych rzeczy. Aczkolwiek przechodząc dalej, gra się dzieje w Hive City na różnych planetach, gdzie jesteśmy wysyłani jako no, batalion karny, żeby zająć się tym, czym nikt inny się nie chce zająć. Z czym jest Hive City? Zasadniczo w świecie Warhammer 40 jest już tak duży okres, no sama nazwa, 40 tysięcy, nie? No to u nas mamy 2000 rok. Pseudo 2000. No ale przechodząc dalej, no zasadniczo to tak. Z tego, że to jest 40 tysięcy, 40 tysięcy, to wynika to, że też jest masa ludzi. I to już nie są miliony, tylko to są już chyba biliony nawet. A raczej na polskie miliardy. No i znaczy na polskie. Miliony, miliardy, miliardy. No ale dochodzę dalej. Zasadniczo są tam miliardy ludzi na tych planetach. No i jak dobrze wiemy, już teraz są państwa, gdzie policja sobie średnio radzi. Pomimo tego, że jest jej dużo. <clears throat> Stany Zjednoczone. <clears throat> No i dokończając, mogę powiedzieć tak. To, co tu widzicie, to nie są jakieś, kurcze, dziwne bazy wrogów czy coś. Nie, to są po prostu skrawki miasta, w których siedzą fanatycy, a raczej kultyści poszczególnych bogów chaosu, których jest czterech. Jest to Nurgle, czyli Pan Zaraz, jest to Slaanesh, tylko że ich nie zobaczymy w tej grze, niestety. Czyli to są po prostu, wiecie, BDSM i te sprawy. Ogólnie perwersyjni, ćpuny, wszystko co takiego, wiecie, zdegradowanego do podłości ludzkiej, jak tylko można się najgorzej zachowywać, jakieś takie dziwne fanaberie i tak dalej, i tak dalej. Jest oczywiście Khorne, czyli bóg, który po prostu chce krwi i czaszek. Tak jak ten jego charakterystyczny tekst. Blood for the Blood God, Skulls for the Skull Throne. No i zasadniczo jest jeszcze czwarty, Tzeentch. Z tych wszystkich bogów widzimy w tej grze tylko jednego. Jest to tylko i wyłącznie Nurgle. Co moim zdaniem jest trochę smutne, ale może zobaczymy. W przyszłości wejdą może inni bogowie. Aczkolwiek średnio mi się to wydaje, ponieważ twórcy tych gier mają coś takiego, że zasadniczo, pomimo tego, że wykorzystują naprawdę bardzo rozbudowane uniwersa, to bardzo, ale to bardzo upośledzają te gry. Jest w nich strasznie mało różnorodności. Mogliby na przykład w takim Vermintide wpuścić parę dziesiąt jednostek jak nawet nie paręset jednostek Skavenów, czyli takich szczurów, tak samo jak i jednostek chaosu, a ograniczyli się po prostu do paru. Ale przechodząc dalej, bo to nie jest recenzja na temat Vermintide'a, a na temat Darktide'a. Mogę wam powiedzieć tak. Gra primo. Naprawdę primo. To, co mi się nie podobało w Vermintide'zie, to to, że zmuszali cię cały czas do lania się. W tej grze, czysto teoretycznie też ona na tym bazuje, no ale jednak nie do końca, bo z tego co widzicie, mamy tutaj broń palną, jest masa naboi do niej, specjalne umiejętności, które też polegają właśnie na korzystaniu z broni palnej. Czyli można dojść do takiego wniosku, że tak naprawdę no to już nie są czasy biegania, nie wiem, miecza i topora, gdzie lejesz po prostu każdego po łbie, tylko tutaj broń wykorzystujesz tak jak w Left 4 Deadzie, naprawdę na bliskich starciach, gdzie musisz jej wykorzystać, a wolisz raczej korzystać z broni palnej na dalekie. Tak jak gra się na wyższych poziomach trudności, to jest średni, co to jest grany, na wyższych poziomach trudności wróg się wychyla, puf, puf, dwa strzały, prawie całego HP nie masz. Naprawdę trzeba taktycznie grać. Co mi się też osobiście podoba w grze tego typu. Zasadniczo, jak możecie tu zauważyć na ekranie, a, mamy go, jest. Nasz koleżka Ralph gra Psykerem, czyli tym magiem, o którym mówiłem. Jest trzech guardsmenów aka Karskinów. Karskini, gwardziści, Psykerzy. To można nazwać takimi pseudomagami, ponieważ no zasadniczo oni w świecie Warhammera 40K są wykorzystywani do tego, żeby napędzać Złoty Tron. Zasadniczo oni są poświęcani, żeby statki, które latają osłonową, nie zostały zjedzone przez demony. A o co to jest Złoty Tron? To jest zasadniczo po prostu wielki taki tron, na którym siedzi Bóg Imperator, który aktualnie jest warzywem. No i on musi być czymś, można tak powiedzieć, karmiony. No i karmiony jest psykerami. Karskini to są po prostu gwardziści Imperium, którzy dostali lepszy sprzęt. Są to wyżsi rangą gwardziści. Taki lepszym oddziałem. Ale czemu my akurat ja mówię tu o jakichś karskinach, skoro przed chwilą powiedziałem o batalionach karnych? Bo zasadniczo na początku gry można sobie wybrać, jaki jest twoje backstory. Skąd pochodzisz i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Cały przebieg twojego życia i sposób, w jaki się tutaj znalazłeś. Czemu zasadniczo ty jesteś w tym batalionie karnym. Masz tam od mnóstwa opcji, które wpływają tylko i wyłącznie na twoje aspekty wizualne, no i na opcję, że możesz sobie wejść w menu i coś tam popatrzeć. Dokończając dalej, mamy tych kapłanów, fanatyków. No, jak dobrze wiecie, fanatyk, no to fanatyk, po prostu osoba, która jest na danym punkcie zafiksowana. A tutaj może być zafiksowana na temat religijnym. W sumie to przeważnie fanatycy są na takich tematach zafiksowani. No i głównym ich celem jest po prostu darcie mordy i gadanie Tak naprawdę samym ze sobą. I napieprzanie wszystkiego w imię imperatora. A ogryny troszkę ciężko, to trochę na siłę też są tu wrzuceni, bo zasadniczo ogryny to są takie, można powiedzieć, dorosłe dzieci. Takie głupki trochę. Jakby oni są bezwzględnie lojalni, więc niepotrzebnie oni się tu znajdują, w sensie można się do tego przyczepiać, aczkolwiek jeśli chodzi o całą grę i wszystko, serdecznie wam polecam. Jest naprawdę dobra. Zdziwiłem się, ale jest naprawdę dobra. Jak na grę, którą będzie można kupić, albo raczej mieć w Game Passie za 4 zł na 3 miesiące, bądź 5 dyszek miesięcznie, warto. Jeśli kupywać ją na premierę, zależy to już od was, czy macie takie pieniądze i czy aż tak wam się ją podoba. Aczkolwiek moim zdaniem ta gra to jest 7 na 10. 7 na 10, naprawdę.
So please don't go. Don't go. Don't go away. Please don't go. Don't go.